Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Orcs Must Die. Mapka ciasnota. Idziemy. Wow, maszynka do mielenia. To będzie ciekawe. Ciekawe, jaki to ma zasięg, chyba tylko jeden. I możemy to najprawdopodobniej ustawiać tylko przy ścianie, choć powinniśmy chyba na środku. Z tego co widzę po budowie, chociaż nie. Z tyłu jest proste, więc tylko do ścianek.
Popatrzmy.
O lol.
Duży obszar, mnóstwo drzwi, sporo możliwych dróg podejścia. Ale będzie frajda.
No, fajnie. Dobra, to mamy takie coś. Wow, jak tam można nasiać tego wszystkiego. Tutaj łuczników i w ogóle. Ale będzie rzeź. I z tej strony chyba to samo, tak? Tak, tylko że tu z góry. O lol. Będą latające tędy szły. No dobra, to robimy coś. Jakby to co by tu wziąć? Na pewno się przydadzą łucznicy, to i to i tamto i siamto. Czy te machadła mi się przydadzą? Chyba przydadzą, tu mogę je dać. Tak czy nie? Weźmiemy to jeszcze oczywiście. Jacy są przeciwnicy? No to lód będzie trzeba wziąć. Co tu jeszcze? No co ja chciałem sprawdzić? To chciałem sprawdzić. Czwóreczka. Dobra, to jest sam raz pod to. Więc to się przyda. Możemy też tam u góry, ale to nie wiem, czy to ma jakiś sens. Raczej nie. Mniejsza z tym, dobra. Pomyślmy jeszcze nad tkaczką. Tkaczka stali, pułapki strażnicy. Heady 20. No. Tutaj bardziej pułapki będą. O, to jest ciekawe. Ale nie. Tutaj co to było? 66%.
Chyba jednak to weźmiemy z powrotem. No.
Służymy zakonowi.
To. I to. Dobra.
To się powinno przydać.
Potwierdź. No powinno się przydać. I teraz poustawiajmy jakieś pułapeczki. Tylko tak. O właśnie, jak to się stawia? Trójeczka. No, tylko do ścianek. No to smuteczek. No trudno. Ale za to nie będę brał już tych takich, tych innych. Ogniste to coś. Autobalista. Nie, tego nie wezmę. Łuczników wezmę. Jeszcze dwa miejsca mi zostało. Na pułapki coś jeszcze? Czy już sobie mogę wziąć bardziej te? Mogę w sumie jeszcze paladyna wziąć. Może się przydać. Choć nie do końca, ale wezmę go. On jest drogi, mi się jednak nie przyda. Chociaż nie. Chwila, co by tu się mogło przydać? Pas wiatru nie za bardzo, laska. Może to elektryczne, bo to elektryczne na wszystkich jest dobre. Pierścień pioruna oraz... A weźmy tych paladynów. No okej. A tutaj poustawiajmy te.
Kilka dodatkowych dekoracji. To zaboli mnie bardziej niż was. Wróć! Na odwrót.
Dobra, i lecimy do tych pierwszych teraz. I tam poustawimy... Tutaj było więcej, bo pójdę na dół i będę tam odstrzeliwał, więc może być... Tam, gdzie będę odstrzeliwał, może być mniej, więc idziemy teraz tam poustawiać. O, fajnie, to mam takie skróty. To jest tak dotąd. Czyli tutaj tak, o. I mam jeszcze na to. Dobra, to będzie bez ognistego efektu po prostu. Zwalniamy. Aha, i tam mam pierwszy. Aha, dobra, bo to dwoma naraz nie idzie. No to spoko. Ohoho, tam mi z dwóch stron jakoś nacierają. Ohoho. No to ciekawie się zaczyna.
Papa, wredniaki! O, to oczywiście.
Dobra, na razie było git.
Tę robotę!
Na razie tutaj na luzie ich pokonaliśmy. Nie było najgorzej, tylko już przydałoby się łuczników poustawiać. Jak ich tu poustawiać? No to obojętne.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Ojojoj, lecą mi już. Od razu tutaj od razu dwóch łuczników się ustawi.
Mój łuk należy do ciebie.
Oni się i tak odwrócą, jak będzie trzeba.
Dobra, świetnie. I będzie trzeba teraz wziąć, żeby mi zaklęcia dawały 100% więcej. Będę miał dużo hajsu. Bo jednak tym piorunkiem dużo zabijam. Dobra, mogę to teraz wziąć. Świetnie.
Świetny wybór.
No świetny, świetny. Wiem, ja dobrze o tym wiem. Tylko że ja nie mam teraz hajsu na dwie siarkowe pułapki. Dobra, idą mi teraz tędy i tamtędy, no to lipa. I to jeszcze co mi idzie? No. Mogę dać to drugie i lecę zobaczyć, co tam się dzieje. Tam tylko jeden przeżył.
Rozdziubią cię kruki i wrony.
No to tym bardziej trzeba go tam.
Klasyka.
Dobra, jest git. Zginęli. No i teraz ładnie hajs wskakuje. Okej, tutaj łucznicy są przygotowani, więc nie ma się co martwić. Lecę już na tamte drzwi.
Obrzydlistwo.
Bo tutaj nie mam ich za bardzo. O właśnie. No, nie jest źle. O, mały szamanik zakichany. Dobra, i mam pauzę pierwszą. Bardzo fajnie mi tutaj idzie w tym podejściu. Jak na razie przynajmniej. Na tyle hajsu mam, że mogę tutaj dać...
To chyba wbrew zasadom fair play.
Z dwóch stron mogę dać to. To jest tak, o. I na środku siarkę, żeby była omijana. Czy kolce. Chyba siarkę, bo oni już tam zaczną gasnąć. Dobra, idziemy na dole, zrobimy to samo. Chociaż braknie mi hajsu na to samo, ale w miarę będzie podobnie. Po prostu może zamiast siarki czegoś innego użyję. Tu jest wężej to. Dobra, ustawiamy.
Coś na twarz.
Tyk.
To im się spodoba.
Tyk. Równo to jest? Chyba równo. No i użyjemy tego zamiast siarki. Dobra. Uwalniamy hordę. Pierwsze stamtąd. No okej. Tylko że mi tam ci łucznicy nie zginą. Właśnie, oni nie atakują tamtych łuczników. W sumie nie pomyślałem, żeby ich z tego atakować, a to jest dobry pomysł. No, jak ładnie. Pięknie giną orkowie. Bo orki to jest chyba od orka jako to pływające. Liczba mnoga, więc chyba orkowie to jest. Tak mi się wydaje przynajmniej. Mam nadzieję, że się nie mylę. Ale fajnie to wszystko tutaj strzela. Jak to w ogóle, jak to zżyna? Aha, to wciąga ich po prostu. No dobra.
Przyrządzania orczego sosu.
No, i bardzo ładnie. Teraz możemy sobie tam na dole poprawić. Wow, bym wpadł tutaj do kwasu. Mogę to sprzedać tutaj? Nie. Ale mogę... Ohoho. Dobra, ładnie tutaj ich pozamiatałem. Idę teraz sobie tam na górę. Ohoho, bo mi tu gdzieś włażą. No właśnie, dlatego. No tutaj mi łucznicy giną.
To dobry dzień, dobry dzień.
Dobra, pięknie. Idziemy, poprawimy łuczników. A nie, to oni tutaj... Może tu by paladyna dać, to będzie ciekawy pomysł. Idzie mi tu już ktoś? A, idą jakieś zbłąkane duszyczki. Dobra, ale już się tutaj naprawiły. Machniemy sobie tutaj to. Idziemy w tamtym miejscu, damy to samo. Jeszcze przydałoby się coś zrobić na tych latających. Bo łucznicy im nie dają rady póki co. Ohoho. Opancerzony to niedobrze.
Klasyka!
Dobra, lecimy na dół. Ładnie tutaj pułapeczki ich tępią.
O, bez ręki bandyta! O, bez ręki bandyta!
O, idzie ognisty. Dobrze, mam dużo energii. Tylko niech on przejdzie sobie to ogniste. Dobra. Świetnie. Jeszcze ten mały by mi tutaj naszkodził. Nabździł. O, lecą mi tu już te małe gacki ogniste. A nie, to zwykli orkowie się przedostali.
Ale urwał!
Dziwne.
Soczyście!
Ciekawe, jak tutaj ten paladyn sobie radzi. Czy on mi tutaj dobrze ich sprząta? Chyba dobrze. Okej, tu dam jeszcze po jednym łuczniku. Z drugiej strony zrobimy to samo. I to powinno wystarczyć. Jak na razie.
Mój łuk należy do ciebie.
Dobra, oni się sami poprzekręcają, więc nawet się nie mam co martwić o nich. Jak to wygląda tutaj? No przydałoby się jeszcze tutaj walnąć z tych strzałeczek troszeczkę przynajmniej. Może tutaj, żeby po prostu to było skuteczniejsze. Oraz możemy dać jeszcze tutaj. Dobra, i mam jeszcze 5k hajsu. Bardzo dużo. To mogę też poustawiać teraz te strzały na latających. O, ktoś tu chce się włączyć. Okej. Tutaj jak to wygląda? Tutaj muszę sobie kolce dodać, żeby było tak jak tam. Z drugiej strony tego tutaj nie dam, więc tutaj muszę podwójne dać. Okej. I teraz na tych latających jeszcze bym coś tu zrobił. Którędy oni to idą? No, kreseczka, wyskocz mi tutaj. Idą tędy. Tak i tak i będzie git. Aha, bo oni mi tędy wchodzą. No dobra. Zobaczymy, czy to coś działa. Chociaż mam jeszcze trochę hajsu, mogę coś tu jeszcze poustawiać. Może tak, żeby się jarali więcej. Albo paladynów sobie postawię dwóch przy... O tutaj, przy tych wyjściach, tak żeby było bezpieczniej zawsze to. O tutaj, o. Zawsze też będzie jakaś pewność, że coś tam jeszcze mi ich wstrzyma. Ło, co oni tak zapylają? To chyba te koboldy. Dokładnie. No okej, lecimy na dół. Tutaj się nic nie przedostaje nawet. Świetnie. A poczekam, bo tam u góry też mi się nie przedostaje, a tu będzie ładna ekipa zaraz. To troszeczkę dużo hajsu wskoczy. Fajnie, nikogo nie trafiłem.
Uuu, to musiało boleć.
To za bardzo ich tnie tam. Dobra, wszyscy wyzabijani, idziemy sobie na górę te ostatki sprawdzić, co tam zostało.
Wygrywam!
Ten co się tak przesunął. No to fajnie działa nawet. A ten co dostał takiego nerwy?
Dobra, ogień ich tam bardzo nie rusza, więc poruszę ich troszeczkę elektrycznością. No co, chłopaki? Fajnie was telepie? O, gdzie jest ten mały dziad? Dobra, zabity. Świetnie, wszyscy zginęli. Ja czekam, aż wpadnę tam do środka. No, świetnie. Tu mogę dać sobie w sumie jeszcze drugie. Mam za dużo hajsu trochę. Tu jeszcze mogę dać nice. Tam też mam dwa takie? Ja tutaj dałem w tej drugiej linii. No tutaj, ja mam tam jeszcze taki ten mostek? Nie mam. Więc to tutaj muszę dać. A cześć, panowie.
Pa, pa, wredniaki!
No.
Ma ktoś papierową torbę?
O, no nowy achievement, fajnie, cieszę się. Łajajajajaj, małe. Te latające stworki. Ło, jak mnie pojechali. Wyłapałem tu troszeczkę kulek. Dobra, mam dziada. Coś tu jeszcze trzeba ustawić? Chyba nie. Chociaż jeszcze zrobię taki myk i na tych latających poustawiam te wciągające te cosie. Zamiast tego w tym miejscu. Dobra, oni mi tędy wlatują, tak? Tak. Więc gdyby tak tutaj ustawić to. No i gdzie oni później lecą? Chyba tędy, gdzie... Nie wiem. Ale w każdym razie tutaj to będzie dobry pomysł. Ale oni mi też tędy wchodzą, więc tutaj. No i git. Jaki to ma zasięg, tak a propos? A, coś mi tak źle pokazuje. Jak to sprzedać? Nie zawsze mi chce to zaskoczyć, nie wiem czego.
O.
Ork, a pork!
Dobra, może damy tak, zobaczymy, co to wyjdzie. I jeszcze tutaj poustawiam, bo jak mam tyle hajsu aż to że jakby było tego nie zrobić. Tutaj. I pójdziemy i równolegle do tego miejsca. Tutaj gdzieś układamy.
Wygląda w dechę.
Dobra, uwalniamy. Nie mam co więcej już ustawiać. Czy mogę, ale to jest niepotrzebne moim zdaniem. Lodowy. Okej, jest. Wow, co ja zrobiłem? Jak to działa w tym prawym? Jakoś tak obszarowo śmiesznie. Dobra, te małe mi nie przeżyły. Tam chyba idzie następny. Więc idziemy to sprawdzić. Wow, dużo mi się tu przedostało.
Rozdziubią cię kruki i wrony.
Ciekawe, jak te latające mi się tutaj sprawuje. Wow, jaka tam na dole armia wskakuje. Ja chcę ich porazić. Nice. Ale szybko się przerzedzili, jak doszli do tych pułapek późniejszych. Dobra, to może tutaj zostaniemy, bo tam się nic nie dzieje. O. Dobra. Bierzemy to coś. O, wlatują mi. Idę, muszę to zobaczyć, tylko jeszcze ich tutaj chcę porazić. O.
O tak! Uuu, to musiało boleć.
Ohoho. Chyba jednak nie trafiają, to jest śmieszne.
Miodzio!
Wow, przedostają mi się. Nice.
Właśnie tak!
Dobra. <laughs> Dobra, dwóch łuczników tu stało, więc dużo nie zginęło. O, już mi tu lecą. O. A oni tutaj tak z tej strony lecą.
Dobrze jest to lodowe, to jest niezastąpione na te latające. Panowie muszą zawsze się wycofać, gdy zaczynam lodem nawalać.
O, bez ręki bandyta!
Coś tu mogę ustawić jeszcze, co mi się przyda? Chyba nie. To mogę, to stanie i się przyda.
Walcz mężnie, magu.
Dobra, tu mi wychodzi duża zgraja. Dobra, była duża zgraja. I idziemy teraz z powrotem na górę, bo już mi tam się przedostają i łuczników nawalają. Dobra, troszkę ich przeczyściłem. Coś tam złotego mam, chyba jest moneta. Przydałoby się ją zabrać. Wow! Opancerzony. Nice. Wow, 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 wow. A, gdzie ja byłem w ogóle? Tak jakby się chyba tutaj troszeczkę zgubiłem. A ja tu stałem, fajna miejscowa. Cześć, ognisty. Chyba cię coś już sprzątło dość mocno. O, tu mi już idzie. Pewnie ognisty. Nie, zwykły. O, patrz, główka biedna. Rozbił główkę. Rozbiłem mu główkę. Zwycięstwo. Dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, do usłyszenia.